No, witamy wszystkich z rana. Zobaczcie się, od czego musimy zacząć. Tak jak Wam wczoraj chyba mówiłem w filmie, że może się zsunąć, no to dzisiaj w nocy gruchnęło. No i musimy to jakoś uporządkować. No nijak tu ani wjechać, ani wyjechać. A zaraz klient ma się pojawić, także bierzemy się za robotę. Volkswagen Jetta czwartej generacji. Jetta. Robię rozrząd. Patrzcie, 2013 rok. Można by było powiedzieć, że już te silniki takie skomplikowane w tych latach FSI, TFSI i tak dalej. A tutaj taki CBPA, jeszcze dwulitrowy, wolnossący, bez żadnych udziwnień. No i oczywiście zagazowany. Tutaj w Jetcie, zobaczcie, uszczelniacz już popuszcza, to jest wszystko delikatnie, bo delikatnie, ale przybrudzone już w oleju, a jak to koło jest, to tego wcale jeszcze na razie nie widać. Ale zaczyna się zima, temperatury idą w dół, taki kilkuletni już uszczelniacz na pewno jest twardy, więc nawet jakbyśmy go nie wymienili, to jak nie za tydzień, to za kilka tygodni na pewno tu zacznie podciekać. Dobra, odpalony, pracuje. Myślę, że temat można zamknąć. Zobaczymy jeszcze chwilkę, czy simeringi trzymają. No i układ, żeby się odpowietrzył. I wszystko w temacie. Słuchajcie, to jest gwóźdź programu, hamulec Jetta. Tak na marginesie, auto świeżo kupione. Klient prosi nas o wymianę klocków. Z naciskiem na same klocki i w żaden sposób, nawet jak zdjąłem koło na szybko i pokazałem, tłumaczyłem, że mógł dotknąć nawet palcem, jak ja teraz to robię, że to jest już wszystko śmieć. Klient nadal patrzy na mnie jak na, no delikatnie mówię, jakbym mu chciał jakąś krzywdę zrobić, naciągnąć go albo oszukać. Tu mamy wytarty klocek, z drugiej strony w tamtym kole klocki są grube, więc tutaj najprawdopodobniej suwaki, zacisk, wszystko kompleksowo, nie wiem czy linka ręcznego, to wszystko do przejrzenia, ale klient nie godzi się na naprawę tego, nadal się upiera na same klocki, twierdząc, że to się wygładzi. To się wygładzi, jak się nowy klocek założy, to się po prostu wygładzi. Więc jak sprawę kończymy?
A no sprawę kończymy tak. <clears throat> Skręcam wszystko do kupy, jeśli chodzi o hamulec. No i życzę szczęścia klientowi oczywiście i tym wszystkim, którzy z tym autem na co dzień będą się gdzieś tam spotykać, mijać na drodze. Mam tu Fiata Stilo z silnikiem 1.6. Widzicie, sterownik przeniesiony, przykręcony tutaj do filtra w profesjonalny sposób, ale nie o tym. Słuchajcie, auto miało przyjechać na wymianę hamulców, a postanowiło nie przyjechać w ogóle i zostało przyciągnięte. Rzucił palenie. Chyba taka pokuta na adwent dla Fiata Stilo. Rzucił palenie. Trochę wczoraj to wyglądało, jakby miał albo napompowane hydropopychacze, albo przestawiony rozrząd. Spróbuję dzisiaj. Widać jeszcze dodatkowo, że w ogóle nie działają zegary. Dziwna sprawa, ale coś się tam próbuje odzywać. No, tak się zachowuje, jakby tracił kompresję podczas kręcenia rozrusznikiem. Bo na początku zaczyna załapywać tak jakby na jeden cylinder, a później w ogóle. Ciekawe, czy przestawiony rozrząd, czy po prostu napompowane hydropopychacze. Dobra, słuchajcie, odkręciłem sobie, tutaj jest taki wziernik do kół zębatych rozrządu. Zrobimy tak orientacyjnie, ja obrócę rozrusznikiem, zobaczymy, czy to się nam zmienia, czy się kręcą wałki po prostu rozrządu. Pasek wydaje być się cały, ponieważ tutaj wkładając palucha do środka czuć, że zęby są i że pasek jest bardzo mocno naciągnięty, czyli jest sztywny, nie jest poluzowany, nic tam nie strzeliło, nie urwało się, nie pękło, przynajmniej tak na pierwszy rzut to wygląda oka. Zaraz zobaczymy, czy wałki się kręcą i będziemy kminić dalej. No, wałki się na pewno obracają, bo te znaki się przesunęły, czyli rozrząd jest cały. Ewentualnie mógł przeskoczyć, jest to realne, ale przy tym naciągu paska Nie sądzę. Dobra, słuchajcie, sytuacja wygląda tak. Auto odpaliło. Trzeba było pokręcić trochę rozrusznikiem. Najpierw na 1, na 2, na 3. Zaskoczył na bank, napompowane hydropopychacze. Płukanka zalana do silnika, silnik rozgrzany już do temperatury roboczej, chodzi chwilkę. Zaraz gasimy, spuszczamy, wszystko wymieniamy, nowy olej, filtr. Dzisiaj co prawda odpalił bez problemu, ale tutaj wewnątrz jest temperatura nawet w nocy dobrze na plusie, więc nie będzie problemu. No i macie odpowiedź, czy trzeba wymieniać olej regularnie, czy nie. Dobra, Fiat Stilo uruchomiony, jeszcze została kwestia zegarów, ale one są, jak widzicie, martwe. Temat znany w Fiatach, typowa usterka. Nie wiem, czy ktoś będzie się trudził naprawiać te, czy po prostu używka. Pewnie używka będzie wchodzić w grę najszybciej, najprościej, a to będzie zrobić i najtaniej na pewno. Pod warunkiem, że używka przyjdzie sprawna. Osiowanie i będzie działać. Temat znany. A ja z doświadczenia miałem taki przypadek, że przy odpięciu akumulatora one zdechły, a później za jakiś czas zaczęły działać po to, żeby po 2 latach dopiero zdechnąć całkowicie. To w aucie stałego klienta tak się stało. Chyba nawet był na kanale film, pokazywałem Wam tą procedurę osiowania. No nie, dętka. A jak wygląda olej po płukaniu? No wygląda jak czarna breja. W zasadzie to jest taka czynność przy aucie, ta regularna wymiana oleju, że najczęściej to dopiero widać po jakimś czasie efekt, czyli na przykład po kilku latach użytkowania wychodzą efekty z takiego zaniedbania. Słuchajcie, jeszcze uprzedzając komentarze, a ja nie wymieniam i jeżdżę, a ja to tylko dolewam i coś tam, a ja to robię tak i jest dobrze. Oczywiście, słuchajcie, to są wszystko statystyki. Nie każdy, kto wypije flaszkę wódki i wyjedzie autem na drogę za kierownicą, zabije kogoś, po prostu komuś się uda. Tak samo jak w takich przypadkach, ale ogólnie to jest udowodnione, tutaj nic nikt nie wymyśla, po prostu, że ten olej oprócz starzenia się takiego ze względu na pracę, temperaturę, osady, które tam sadza i tak dalej, które przenikają do niego, absorbuje też masę wody. I tak jak Wam mówiłem, w zależności od konstrukcji silnika, też odmy i tak dalej, to różnie z tym bywa. Są jednostki bardzo uczulone na to, są jednostki tak zwane idiotoodporne, które nawet na mazi jakieś będą, bądź też po prostu ta maź się tak nie wytworzy szybko, ponieważ ta skrzynia korbowa jest odpowietrzona w inny sposób, bardziej taki można powiedzieć, normalny, gdzie te opary potrafią na co dzień wyjść stamtąd, ale to są wszystko statystyki, prędzej czy później musi się to zemścić. Oczywiście tutaj pewnie uważni widzowie już widzieli, że jest zaciaprane w oleju, więc robimy uszczelnienie skrzyni biegów po obu stronach. Z półosi cieknie. Słuchajcie, właśnie robię kawusie, a nie bez przyczyny Wam pokazuję. Robię próbę generalną agregatu prądotwórczego. Pierwszy raz jest podłączony do instalacji w domu i jak widzicie wszystko, może nie wszystko, ponieważ zostawiłem te urządzenia, które są niezbędne, czyli wiadomo, podgrzewacz wody, to wszystko jest wyłączone, ale lodówka, oświetlenie, telewizor zaraz sprawdzimy. No jak widać, telewizor też się uruchamia bez problemu. Jakieś 20 minut agregat popracował, zasilając instalację w domu. Tak ogólnie to powiem Wam, że nawet ciepły nie jest, a na woltomierzu napięcie spadło do 230 chyba 2 V. Przy oświetleniu i tam takich podstaw i lodówce, tak o, umówmy się. Także myślę, oby się nie przydał, ale powiem Wam, że jak na to patrzę, to jest tylko kwestia czasu.